Mamy październik, idziemy na te nasze grządki no dig, zobaczymy, jak się tutaj temat przedstawia, co tam nam porosło i czy jest sens uprawiać tą metodą. Jesteśmy już tutaj na miejscu, na tej naszej grządce no dig, którą przygotowywaliśmy wcześniej na innych filmikach. Jeżeli chcecie, to możecie tam sobie znaleźć, pooglądać. I tutaj mamy grządkę, zasadziliśmy kapustę, seler i brukselkę. No i jak się to nam przedstawia. Tutaj na tej grządce, na której była przykryta plandeka, a potem nałożyliśmy oborniku i tak sobie przeleżało to przez jesień, zimę i wsadzaliśmy bezpośrednio w ten jakby obornik nasze sadzonki. I teraz przyjrzyjmy się, jak to tutaj wygląda. Zobaczcie, jak wygląda podłoże. Tam były teksty, że to jest marnacja obornika, bo potem dużo azotu wycieka tam do atmosfery. Ale zauważcie, jak wygląda temat zielska. Praktycznie go nie ma. Jest tu coś niecoś gdzieniegdzie, ale pielenie tego nie przysparza jakichś większych problemów. Gorzej sytuacja miała się na grządkach, w których mieliśmy ten nasz nieudany kompost, że tak powiem, rozrzucony, bo potem było kupę pielenia i było to problematyczne. Także tak wygląda podłoże. Od czasu do czasu gdzieś tam coś wyrosło, przebiło się, ale dbanie o tą grządkę nie przysparzało zbytnio problemów. Tam od czasu do czasu coś się widziało pojedynczego, coś takiego jak tutaj. To się wyrwało tą trawkę i tyle tego było. Także pod względem pielenia jest o wiele lepiej. Jak widać, tu z kapustami szału nie ma, ale one jeszcze sporo czasu nam poleżą. Nie będziemy je tutaj zrywać. Nie były przykrywane w żaden sposób. Tutaj sobie motylki latały, robiły swoje, jak widać. Tu jest właśnie taka fajna, wielka główka. Mam nadzieję, że ona jeszcze nam tutaj podrośnie. No ale są też takie malutkie, no nie ma co się oszukiwać, że tu wszystko jest tak super rosnące, ale zauważcie, że tutaj akurat to tylko było miejsce przykryte plandeką i tutaj nie był dawany obornik, tylko po prostu w ziemię zostały wsadzone te nasze sadzonki tych kapust. Zobaczcie, jak wygląda gleba, która była tylko przykryta i nic nie przekopywana.
Kiedy tam się sparzyło to wszystkie zielsko i zostało, to mamy tutaj coś takiego. Nie widać za bardzo, żeby tutaj tak buszowało to zielsko. Nie trzeba było zbytnio pielić. Teraz przejdźmy do selerów. No selery to powiem wam, jestem zadowolony. Porosły sobie nam tutaj w tym oborniku. Jak widać też zielsko w ilościach znikomych. Nie było pielenia praktycznie przez cały rok. Tam sporadycznie jakoś gdzieniegdzie po troszku. No i zobaczcie, jak to wygląda. Ta nacina nam porosła. Oczywiście ta nacina to też jest dobra rzecz, bo sobie zbieraliśmy i suszyliśmy i będziemy mieli przyprawę. Tak wygląda nasz por. Nie za duży. Może też kwestia, że został zagłuszony, jednak tutaj dalej te brukselki trochę nam poblokowały tutaj dostęp światła. No a brukselki nam dopiero co? Dopiero narastają. Wszystko tak dosyć późno było wsadzane. Także może jak poczekamy, to coś z tego wyjdzie, ale selery, te korzeniowe warzywa jak najbardziej wyglądają super. Mamy swoje własne. Jak wyglądają te buraki z naszych grządek no dig. Jest tu jakieś perspektywę, to proszę zobaczyć. Buraki jak rosną. Są takie duże, ale są też małe. Nie były przerywane, nic przy nich nie było robione. Tak jak je włożyliśmy sobie, tak sobie przetrwały cały sezon. No efekty według mnie są lepsze niż wtedy, kiedy przekopywaliśmy te grządki i dawaliśmy ewentualnie tam jakiegoś nawozu sztucznego. Tutaj mamy już tą drugą grządkę, ta, która był dawany obornik, a potem po wierzchu był rozrzucony ten kompost słynny. Ale efekty też są zadowalające, jak na buraki same sobie, bez przerywania. No są te małe, takie widać. Już niedługo czas będzie zrywać to. Ale powiem wam, że lato było ciężkie do tej uprawy. Te upały i susze robiły swoje. Mimo wszystko dla mnie, takiego amatora, efekty są zadowalające. Także jakie są moje wnioski na temat uprawy metodą no dig? Jestem ogólnie zadowolony i będę polecał tą metodę, ponieważ nie trzeba po pierwsze się męczyć ze szpadlem, przekopywać tej gleby. Po drugie, nie ma tyle pielenia, męczenia się z tym pieleniem. Po trzecie, nie tak często trzeba było podlewać. To też jest ważne, że jednak Gleba zostawiona tak w ten sposób, przygotowana, jest mniej podatna na te zmiany temperatury i te susze. Trochę można sobie pozwolić raz nie podlać i nic się takiego złego nie stanie. Także polecam tą metodę wszystkim. Testujcie, próbujcie i mówcie, jak to tam u Was wygląda sprawa.